Prace wstępne do postawienia hali, rozładunek konstrukcji. No zobaczymy, co oni tu odwalą. No, mamy koparę, coś się dzieje.
Witam widzów. Tak jak widzicie, zaczęliśmy działać z tą halą. Jak było mówione, że na Andrzejka będziemy stawiać halę. Jak widać powoli robota ruszyła do przodu, to jest najważniejsze. Tu już na Marcin błoto trochę, bo trochę niestety błoto się narobiło się, bo teraz zaczęło padać w końcu. Mamy trochę tych opadów i trochę błota się zrobiło się i trochę Marcin wybierze tego błota.
Dziwne, błoto w plutyczach.
Mamy piasek na podsypkę, żeby trochę tą dziurę zasypać. I mam, i mam nadzieję, że za parę dni będzie stała hala, tak?
Będzie stała, będzie stała. Jak mówiliśmy, do Mikołaja, do Mikołaja musi, mu, mu, musi być to prezent, prezent dla Andrzeja.
No. Tylko, tylko,
Mamy cztery dni, mamy cztery dni, więc na spokojnie, na spokojnie damy radę.
no, tylko szkoda, że nam pogoda trochę się zepsuła, ale...
Wiesz co, no pogoda, no jest grudzień, cieszyć się, że jest taka.
No.
Będzie latem, będziemy narzekać, że jest gorąco. Teraz czas narzekać, że jest zimno.
No.
Tutaj pogoda nam, pogoda nam nie przeszkadza, żeby taka była cały czas, to nie jest, to nie, to nie, to nie jest źle. Trochę tu spacyfikujemy to błoto i teren jest, i teren jak dla nas jest bardzo dobry.
No. Dobrze, że tutaj chociaż twardo, bo tam wiadomo, jeździło się i...
Nie, tu jest dobrze, nie będziemy wariować, nie będziemy wariować, tak jak masz tutaj, tak jak masz tu zrobione, to wystarczy, to, wy, to wystarczy nam tutaj, żeby naszą robotę zrobić.
No.
A później jak będziecie chcieli sobie utwardzić w środku, no to już będzie na to czas, będzie zawsze pod dachem, będzie suszej, nie?
To te... Ale na dzisiaj wam starczy tego, tak?
Powinno, powinno starczyć.
No.
Zobaczymy zaraz do końca, usuniemy błoto i zobaczymy, ale myślę, że myślę, że jest okej.
No.
Tam jest wszędzie do, do, dobrze, to troszkę to ususzymy.
To drugą, drugą tam się wysypie się. Jak ktoś będzie to stamtąd brać się z kupy.
Znaczy tak, jeśli będziesz miał, jeśli tutaj, jeśli tutaj to błoto usuniemy, powinno, myślę, że powinno być, powinno być ok.
Jak będzie trzeba.
Nie trzeba będzie tu już chyba nic więcej robić, wiesz? A później mówię, to co w środku, my wam halę ustawimy tak, żeby to stało, żeby to tam stało do szyku, a w środku ewentualnie jak będzie później yy, potrzeba, to podsypiecie sobie już piaskiem, żeby można było to wysunąć.
Albo, albo betonem.
Tak, żużlem, żużlem!
No albo betonem, nie? Tutaj myślę, że z tym, tutaj myślę, że wam starczy na takie potrzeby, jak, jak mówiłeś, na jakieś tam słomę maszyny starczy to piaskiem podsypać i, i nie będzie żadnego, będzie, nie będzie żadnego problemu, nie?
Żeby te maszyny, wiadomo, w końcu. W końcu będą miały daszek.
Tak.
Tak jak każdy da, daszek ma swój daszek. Tak jak te maszyny będą miały.
A, był i suchar.
Tak. Co, idziemy zobaczyć tam do konstrukcji, do chłopaków, pokażesz, gdzie możemy tam stanąć, podejść, rozbudować się?
No, no to...
To idziemy.
Знищити їх усіх. Я не розумію, чому наш планшет коштує всього дев'яносто дев'ять центів. І ніхто його не хоче.
Можливо, користувачі не вірять, що вони справді можуть отримати його.
Chodź tam na bok, żeby ci tu nie zahaczyło. Ktoś musi inwestycję odebrać na koniec.
Jakby nie brat, to Andrzej by upadł.
Widzisz, tak to wygląda. Pytałeś się ostatnio, byłem, jak wygląda konstrukcja. Całość, całość jest jako kratownica zbudowane, wszystko z profila zamkniętego.
Oho!
Nie, to takie nie jest ciężkie, ale takie nie na jedną rękę.
Nie.
<laughs> Aż taki silny nie jesteś. Całość zabezpieczona masz i w środku, i z zewnątrz ocynkiem, także widzisz, nie będziesz tu problemów żadnego z korozją. No i co, zaraz będziemy skręcać, zaraz będziemy skręcać, jak dobrze pójdzie. Coś może dzisiaj jeszcze, coś może dzisiaj jeszcze zrobimy. Trochę tutaj się późno robi, ale będziemy szli w dobrym kierunku, w dobrym kierunku.
No niestety dzień krótki mamy, no.
No, damy, damy radę. Długie nam aż takie nie, nie są potrzebne.
Nawet że Andrzej ciągnikami podjedzie świetnie.
Tak. Na żółtych żarówkach.
Dobra, i słuchaj, teraz co? Tak jak mówiliśmy, tak jak stoimy, tak zaczynamy stawiać. Od tej, od tej wysokości, tak?
No gdzieś tak o, powiedzmy, żeby trochę tam wiadomo miał tutaj sobie, bo on czasami ciągnikiem do stodołek cofa, to tu podjeżdża i...
No to nam tu, to nam to pasuje. Damy zapas. Tutaj okupkę, usuniesz i tu będzie jeszcze, gdzie, tu będzie gdzie jeszcze dwa, dwa ciągniki postawić, albo, albo, albo inne Bentleye.
No. Na razie tylko pasolaty.
Starczy. Dobra. Mamy tu chyba, mamy tu chyba co z tyłu, no nie wiem, czy yy, z tyłu możemy się raz zwalać w tamtą stronę, ze przede wszystkim nic wam tu nie będzie dzisiaj przeszkadzało. Możemy resztę hali zwalić.
Nic tu nie będzie, nic wiadomo. Dzi- to do parę dni wszystko tu doleży do was.
No, rób ta co chce ta, a nie się tam czaicie.
To nie wiem, czy coś ci jeszcze mogę tutaj robić, czy mogę iść ustalać z chłopakami.
Ja, ja tylko, ja tylko za, za trzy, za cztery dni przyjdę odebrać.
To za cztery to już za późno.
<laughs> Za późno? Tak. No to za trzy.
Masakra.
Tak, za trzy, za trzy, żebyś jeszcze się wyrobił już drugiego zacznij ten wieniec kręcić. Wieniec, wieniec jak sama ta konstrukcja. To, to wieniec musisz na jutro mieć, na jutro mieć na fajron gotowy.
O kurde, no wieniec trzeba, no kwiatka jakiegoś.
No, trzeba, nieprzygotowany jesteś.
Kurde, mać, skąd teraz kwiatka my weźmiemy?
Żeby hala stała, wieniec musi być.
Chyba Andrzejek będzie musiał jakąś panią poprosić.
Nie musi jeszcze flachę postawić. Nie tylko wieniec.
Tylko tam pani nie wierzy.
Kwiatuszkę.
Widzę monterzy ekipa A A.
Trochę tego, kurczę, tak, że tak powiem, złomu jest.
Złomu.
<laughs>
Najwyższa, jako, najwyższej jakości konstrukcja, nie złomu. Złomu to nie dożyjesz tutaj, żeby z tego był. Chyba że użytkową, to ewentualnie.
No, ale chwalą, tak.
Nie, to jest cała hala, no to masz kilkaset elementów.
No,
Myślę, że łącznie z płatwiami koło tysiąca elementów na pewno.
parę ton jest. Tysiąc elementów? O kurde.
Tyle, na, tyle wszystkiego, tyle wszystkiego, tyle wszystkiego będzie, nie?
No.
Wagowo się ostatnio pytałeś, wiesz, miałem ci sprawdzić, ale już teraz do, już wyszło mi z głowy. Myślę, że koło hala koło pięciu ton na pewno, na pewno waży.
Lepiej nie mówić wagowo, bo jeszcze złomiarze w nocy przyjdą.
Nie, hala koło, myślę, że koło pięciu, to będą hałasowali, jak będą, jak będą rozkręcać. Myślę, że śrubek jest do rozkręcenia. Będzie, będzie hałas. Chłopaki tutaj mówię, no.
Tak jak widzisz, tak jak...
Dziś, dzisiaj, do odkręcania w dzisiejszych czasach nikt nie przychodzi z kluczem. Te przewodowe kątówki.
Nie, no raczej nie, to, za, to, to, to by musieli do świąt zostać, żeby to, żeby to złotymi kluczami kręcić, a tyle czasu nie mamy. Tutaj akurat mamy ekipę taką mocniejszą, pięcioosobową i liczymy, że powinno stać.
No widać, ekipa kurde po ciulu jest.
Jeśli nie będzie żadnych komplikacji, jeśli nie będzie żadnych komplikacji, no to yy, stoimy z tym, nie?
Nie wiedzą co robić.
Bo jeśli nam dzisiaj czas pozwoli, to dzisiaj jeszcze wszystko poskręcamy i yy, startujemy.
A, to za, za trzy dni świniaka na wiankowy, tak? Na zakończenie.
No to wszystko na ostatnią chwilę zostawiasz. Samego, samego mamy żywego, żywego jeść, a zanim, za, zanim jeszcze go uwędzisz, to to trochę zajmie, nie?
A ile to na...
Gdzie, gdzie, gdzie za trzy dni?
A ile to na rożno rzuci się i uwędzi się.
No to już jest jakiś pomysł. No moje chłopaki zajmą się halą, ty to nam nie będziesz potrzebny, to ty się możesz już zajmować świ-, świjakiem. Z terenem w miarę tu wyszedłeś, więc medalu nie dostaniesz, ale nie jest źle.
<laughs> Jezu. A tutaj tego będzie wam jeszcze równo, nie? Te korzenie niech powyrywa. Czy...
Wiesz co, no mieliśmy się odsunąć od tej granicy, jest tam miejsce, tam będziesz miał jeszcze siedem metrów ponad przejazdu, no to starczy ci nawet, nawet, nawet na tego twojego John Deere'a wymarzonego z bliźniakami ci starczy, więc spokojnie, spokojnie się tam zmieścić, nie?
No to jak chcecie, zobaczcie, żeby... To na Andrzej marzy, a nie ja.
Oho, oho.
No to Andrzej to już tam.
Ta John Deere z bliźniakami.
To jest jego gospodarka. Ja
Tam
Tak, no ale możesz sobie
się...
traktory się sypią, a nie John Deere z bliźniakami.
przejedziecie razem, to będzie jeszcze za, z zapasem. Będzie jakiś, będzie, be, będzie jakiś pretekst zawsze, nie? A to ja mówię, no zaraz kończymy równać i, i wchodzimy, i wchodzimy z robotą, nie?
Hmm.
I co, chwilkę potrzebujemy, chłopaku, chyba tu już nie będziemy przeszkadzać, choć nam pokażesz może, gdzie tam możemy się jeszcze z resztą wszystkim rozładować i, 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 i
Tam, bo chłopaki
A,
tak żebyśmy przez
zestresowani.
a bo, bo jeszcze...
te, żebyśmy, tak żebyśmy przez te dwa dni nie przeszkadzali, bo to, co jest tutaj, to jest tylko konstrukcja główna, a oprócz tego mamy jeszcze dużo takie drobnicy.
Tak.
Yy, co będzie, to będzie leżało dzisiaj, jutro. Dzisiaj, jutro nas interesuje ta konstrukcja, a taka drobnica, gdzie możemy sobie złożyć, żeby to wam nie kolidowało z pracami, nie? Więc to nie wiem, czy... Yy, no chyba tam z tyłu myślę coś znajdziemy, nie? Żeby tu się nie przepychać.
Znajdzie się tam jakiś...
Tam w błoto już nie będziemy pchać, kaczką, kaczką zostawimy, a yy,
Tylko kaczki płakać zaraz będą, Maci tam zasypie im bojorką.
to niech jak jest koparka, to niech im wykopie tam w ramach, w ramach, w ramach, w ramach yy, przejęcia tutaj terenu, niech im tam wykopie tą sadzawkę pod, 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 pod szopą i będą miały wynagrodzone, na pewno się nie obrażą.
<laughs> Reparacji. <laughs> W ramach reparacji dostaną bajorką. Hmm. Szybko, szybko.
Уже тридцять років сила українців надихає нас створювати якісні продукти, підтримувати, піклуватися, інвестувати.
O, za mać.
Koparkowy widać dwadzieścia lat doświadczenia. Najpierw piach wysypali, później błoto zgarniają.
Na poszyciu jest Andrzejka zrobione zdjęcie?
A, a dosłałeś mi?
<laughs> Nie ma?
Możemy, możemy zawsze na, nakleić, tylko zdjęcie Andrzejka potrzebne. Na razie mamy białą kartę, a co tam nakleimy to... No i dobra, to chyba to nie będziemy w niczym kolidować, nie?
To nie, wiesz.
Już poszycie, zobacz sobie, masz najgrubszy, najgrubszy dostępny materiał, jaki jest na rynku. Z dziewięćset gram, to jest taki, można powiedzieć, plandek, plandekowy Mercedes, lepszych, lepszych już na rynku nie.
Taki kozak. Taka plandeka, że dziesięć lat musi wytrzymać.
Tutaj masz dziesięć lat pełnej gwarancji, bez żadnych amortyzacji, bez niczego, masz, za, masz dziesięć lat pewności, cokolwiek by się z tym nie działo, przyjeżdżamy, zakładamy nową. Aczkolwiek stawiamy już je dwunasty rok i jeszcze żadnej na reklamacji nie, nie, nie wymienialiśmy, więc tutaj pewnie też, też się to nie stanie. Ale gwarancję mówię, masz bez żadnych amortyzacji, bez żadnych ewentualnych swoich kosztów, bez żadnego udziału, bez żadnego udziału yy, przy ewentualnej wymianie poszycia.
Ja czuję, że Andrzej traktorem rozwali plandekę.
Konstrukcja jest w ocynku, materiał, no to tak naprawdę plastik. Największa chyba zmora społeczeństwa, pewnie się za życia i mojego, i twojego nie rozłoży, bo jak jest kolor, jest trochę gorzej. Jak jest kolor, to U V je niszczy, nie? Jak są jakieś ciemne, zielone, granatowe, tak, to tam, to tam U V, U V niszczy, na pewno jest, na pewno jest, na pewno jest yy, krótszy, krótszy ten czas eksploatacji, ale tutaj w, bez, w tym bezpigmentowym białym kolorze to praktycznie myślę, że temat
No, chciałem powiedzieć, jak ciemne właśnie. A jak latem Andrzej będzie chciał yy, na leżaczku wejść do tej, będzie grzało?
nie, to się, to się wejdzie ochłodzić. W lato, w, w lato będzie chłodniej, w lato będzie chłodniej, wiesz, dużo obór stawiamy na w tego typu obie, obiektach.
Ochłodzić się? Mhm.
Tam właśnie największa zaleta, że faktycznie w lato będziesz to widział i będziesz musiał się wchodzić zastanawiać, bo to nie jest, że będziesz dotykał jak kierownicę w samochodzie, czy grzeje, czy nie, <laughs> tylko tu faktycznie wejdziesz w lato, będzie dużo chłodniej niż na dworzu. Nie?
A, czyli na lato po środku powiedzmy zrobi ten kryty basen, żeby chłodzić się.
Ale to chcesz się chłodzić w basenie czy grzać?
<laughs> No będzie latem chłodzić troszkę, chłodzić się.
To się leżak można postawić, ale basen to chyba przed halą. No to nie to.
A wiadomo, co mu do głowy przyjdzie? Może kryty basen zrobi.
Pierwszy, pierwszy basen w Plutyczach.
Zależy jakie będą, zależy jakie będą pomysły. Dla nas tutaj, dla nas tu klienci wymyślają za zastosowania dla hali. Nie jedni już nas zdziwili, jak zrobisz basen, to też będzie, to też będzie zastosowanie. Były już wesela, były już imprezy, przed zanim były maszyny wstawione,
No to imprezy to normalne,
A,
lodowiska były, więc
no każdy opija halę, no
to dobry
basen też nas nie zaskoczy.
się dziwi.
pomysł, Andrzej będzie mógł wesele pod tym zrobić nawet.
No, tylko musi się, musi się pośpieszyć, zanim maszyna wstawiacie.
To maszyny niedługo wyciągnąć.
<laughs>
No tak, bo ty można i wesele zrobić.
O, ale rozkmina.
Kilku, kilku klientów robiło, jeszcze zanim były maszyny.
Dobra.
Też byliśmy, myśleliśmy, pierwsze myśleliśmy, że sobie żartuję, ale faktycznie,
Masakra.
<laughs>
faktycznie będzie zdjęcia z imprezy, z imprezy przys-, przysyłał i yy,
Tak w ogóle to siedemdziesiątka zaraz ojca niedługo. To pod namiotem będzie można zrobić.
no,
Hmm.
jakiś, jakiś, jakiś pomysł jest, tylko musicie od początku postawić, że miejsce, bo to jeszcze nie będziemy stawiać. Hala jest duża, to maszyny wam całej hali nie zajmą, to będzie, będzie jeszcze, będzie, będzie jeszcze miejsce na, na, na stoliki.
To nie, nie wiadomo, co Andrzej kupi w przyszłym roku. Co mu do głowy
No ale to w przyszłym roku mówię, że siedem, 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 siedemdziesiąt w tym, tak?
yy, siedemdziesiątka tym, ale maszyny nie wiadomo, czy coś jeszcze będzie dokupywał. Może się kupi John Deere i miejsca nie będzie.
To zawsze wiesz, halę można zawsze wydłużyć.
Ten John Deere to im kurde z głowy nie schodzi.
No.
Jest tak przygotowana, że dostawiamy kolejne sprzęsła i wydłużamy, nie ma...
No, to, to jest duży plus właśnie, że jak mu...
Tak. Na pomysł Andrzeja jesteśmy tutaj, na pomysł Andrzeja jesteśmy tutaj przygotowani.
<laughs>
Dzwonisz, przyjeżdżamy, dostawiamy dwadzieścia metrów i mieści się dodatkowych piętnaście ciągników.
Zaraz, od dołu będzie tak tutaj gdzieś. No to jeszcze jakieś czterdzieści metrów zostanie do siatki.
No to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze, to jeszcze będziesz mógł, to jeszcze będziesz mógł tu w, spedy-, w, w magazyny spedycji pójść.
<laughs> A, a nie dwadzieścia. Nie.
No.
Tyle nie wykorzystacie na pewno. No i tymi elementami jest, są złączone wszystkie łuki do siebie. Nie, nie ma żadnych elementów plastikowych, żadnych tam linek, żadnych wymysłów, tylko wszystko jest stalowe, wszystko, te elementy też są wszystko cynkowane. Całość to, całość tutaj daje nam
Chłopa przyjedzie tą ładowarką.
efekt, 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 no, no, ca-, całość idzie, idzie w efekt jakości tej konstrukcji. Wszystko jest skręcone, wszystko jest skręcone metalowymi, metalowymi ele-, elementami, więc nie będzie tam żadnych ciepło, zimno, że jakieś klipsy pękają, wyskakują, że trzeba linki naciągać, cudaczyć, tylko tu mamy wszystko skręcone na stałe i, i stoi, i stoi, nie?
To zaraz, yy, bo jak ja pracowałem, to tak, i pomagałem przy hali, to nie będzie, że na tych naciągów tych lin, jak to nie będzie, tak?
Nie, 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 wszystko jest samonośne. Tu masz pełne, tu masz pełne sześć metrów użytkowej, użyt-, użytkowej wysokości.
Bo, bo ja pamiętam, że liny dawaliśmy i naciągaliśmy.
Nie, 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 tu nic, tu nic z tego nie będzie, żadnych
Nie będzie tutaj, tak?
Jak Andrzej kluczy nie ma, to czym on by liny naciągał?
poprzecznych naciągów, bo to, to jest to, no, robi, że ta hala jest nieużytkowa, nie? Co z tego, że będzie hala wysoka, jak będziesz miał stężenie na czterech metrach i tak, i, i tak nie, nic wysokiego nie zrobisz i tak, nie? A tutaj jak będziesz chciał siano układać, to będziesz mógł ułożyć sobie do samej góry i nie będzie, nie, nie będzie z tym żadnego problemu, nie?
Andrzej sześćdziesiątką siano. No tak. Albo tą ładowarką niewydarzoną.
Więc tutaj yy, konstrukcja jest na tyle mocna, że nie wymaga żadnych, żadnych tutaj yy, elementów ściągających.
Na pewno cztery metry osiągnie.
Ona jest całkowicie samonośna, więc tutaj nie ma żadnych obniżeń.
Ściągających jak.
Pełną wysokość, którą masz tutaj podaną.
No bo pamiętam, cięliśmy tą linkę i, i były naciągi robione.
Nie, w tych halach takich, gdzie masz linki, gdzie masz to, to ona wymaga ciągłego, ciąg, ciąg, ciągłego jakby serwisu, nie? Musisz te linki pilnować, jakieś, te, jakieś tam mocniejsze wiatry, nie wiatry, trzeba je napinać, regulować, lato, zima, musisz regulować. Tu nie masz nic, hala jest postawiona, hala jest postawiona i, i stoi, nie, nie wymaga żadnego serwisu, żadnego serwisu, żadnych przeglądów, yy, żadnych wymysłów, co utrudnia później, później pracę. Nie?
Więc tutaj parę dni, parę dni tylko zajmiecie, później nie będziecie wiedzieli.
Czyli,
Parę dni wam zajmiemy, później już nie będziecie wiedzieli, że jest hala, problemu nie będzie żadnego.
No dobra, finito.
czyli powiem tak, to ma służyć na Andrzejka do końca jego gospodarzenia, tak? Będzie służyć.
Doczeka na pewno.
Bo już po czterdziestce chłop.